Siemano, z tej strony Tv Fyfon, wasz ulubiony youtuber. No i moi drodzy widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie w ten wspaniały minecraftowy poranek na jakby w mojej wiosce, jakby na starszej wersji Minecrafta 1.6.2. No i moi drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku się szykuje przygoda. Tak, moi drodzy widzowie. Ogólnie to ja mam plan pójść do Netheru. Tak, moi drodzy widzowie, to już jest to jest dopiero trzeci odcinek jakby tutaj moich przygód na tym świecie, a już planuję iść do Netheru. Lecz najpierw ja wam coś pokażę. Otóż, pamiętacie, jak wykopałem to złoto i tą dużą ilość żelaza, prawda? To teraz ją przetopiłem i zobaczcie, mam 46 żelaza, w tym 6 złota. No to jest niesamowite, moi drodzy, to jest niesamowite. Jeszcze ten diaksowy mieczyk i kilof, które jakby też zrobiłem w poprzednim odcinku, też jakby robią wrażenie, że tak to ujmę. No ale cóż, no co chcę zrobić? Chcę się przygotować do Netheru oczywiście, więc zrobię sobie od razu zbrojkę. Tak, klatę, hełmik, no i moi drodzy, będą teraz jeszcze te spodenki. Zaraz, tylko chyba to muszę zabrać. Tak, dobra. A, nie, to są te buciki. Spodenki to tak są. O, i elegancko. I moi drodzy widzowie, teraz będziemy już zakładać naszego tutaj armora pięknego, żelaznego. No. Dobra, no to jakoś się tak prezentuje. Ojejku, jeszcze z tym mieczykiem, elegancko. Tylko szkoda, że cały czas mam tego Steve'a. Ogólnie mam plan coś zrobić, żeby na tej wersji też działał jakby mój skin, bo nie wiem, co się dzieje, że jakoś w tej wersji mi nie chce się tutaj ten mój zwykły skin po prostu tutaj dać. Ale no cóż, teraz idziemy sobie tutaj do tego małego źródełka, bierzemy sobie wodę i bierzemy jeszcze diaksowy kilof. Tak, moi drodzy widzowie, gdyż chcę właśnie... O Boże, co ja zrobiłem? Dobra, nieważne, nie było tego. Co to było? Ej, nie wiem, czy przez chwilę słyszeliście taki dźwięk. Dziwne, pewnie znowu jakiś dźwięk jaskiń, kurczę blade. Dobra, ale no cóż, schodzę do kopalni. Nie no, ja się trochę boję. No serio, bo ta starsza wersja Minecrafta jest jakaś czasami popsuta, ma jakieś lagi i w ogóle Enderman, który na mnie...
A nie, to zombiaki, no. Tak, to zombiaki są po prostu, dobra. Okej, mi trochę jedzenie schodzi, właśnie widzę. No ale dobra. Wezmę w ogóle mieczyk, bo może mi się tutaj jakiś bambik zrespić, kurczę blade. Oczywiście bambika w Minecrafcie nie ma, w Minecrafcie jest tylko nubek, bambiki są w Fortnite'cie. Ale dobra. Bierzemy sobie tutaj elegancko, rozlewamy wodę. Ok. I kopiemy. I kopiemy sobie 10 tych. Minimum 10 jakby obsydianów potrzebujemy do budowy naszego portalu. No. Okej. Kopiemy tutaj dalej. To będzie troszeczkę trwało, moi drodzy. Ale zobaczymy. W ogóle muszę zmierzyć czas, ile to trwa. Będę liczyć sekundy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Ojej, spalił mi się. No ale 9 sekund mniej więcej trwa. No dobra, no to akurat zastopuję tutaj nagranie, tylko będę musiał uważać, żeby tutaj nie spalić tych bloków jak teraz. No cóż, i widzimy się, gdy wykopię już wszystkie. Dobra, moi drodzy widzowie, kopiemy już ostatni blok obsydianu. No cóż, troszeczkę czasu to potrwało, tym bardziej, że tutaj ten jeden bloczek nam jakby spłonął w lawie. Ale okej, mamy już 10. Dobra, to idealnie. Teraz szybko biegniemy tutaj na górę kopalni i budujemy nasz portal w końcu. No to będzie wielki moment, w ogóle wkroczymy w nowy etap tutaj gry w Minecraft, bo mam plan w ogóle znaleźć fortecę jakby tą w Netherze, gdzie jakby będą blazy i będę mógł zrobić z tych blaze rodów, czyli z tego, co tam wypada z blazów. O Boże, co mnie zbagowało no znowu? Nie wiem, nie rozumiem tego. Ale kontynuując, dzięki temu mogę zrobić oko kresu oczywiście w połączeniu z Enderperłą i jakby to powiedzieć, będę mógł ukończyć grę dzięki temu. W sensie po prostu znaleźć portal do kresu, zabić smoka kresu i tak. Oczywiście nie wiem, jaki tutaj mam plan na dalsze odcinki, to się zobaczy. No cóż, ale kontynuując, muszę jakby znaleźć jakieś miejsce na portal. Mi się wydaje, że portal będzie stał gdzieś, nie wiem, tu może, o, tu będzie idealne miejsce. Wykopię tutaj łopatą dwie dziury, takie, o, raz, dwa.
A idź trochę nierówno, ale nieważne, bo to ma być po prostu funkcjonalne. I teraz bierzemy raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tak, tak. I raz i dwa. Dobra. Teraz robimy krzesiwo, moi drodzy. Biegnijmy tutaj do środka. Zaraz, no. O, jeszcze tutaj jedno żelazo w ogóle jest. Bierzemy tutaj jeszcze gravel. I robimy tak. Jedno z tej strony, drugie tak. O, idealnie. No i mamy jakby krzesiwko. Ok. No i teraz w ogóle odłożę ten diaksowy kilof, żeby mu się tam nic nie stało, bo wiecie, w netherze trzeba uważać. A jak się spadnie do lawy, to się po prostu te itemy straci. No dobra, odpalamy za 3, 2, 1. Ło, dobra. Okej. Wielki krok dla youtubera, ale wielki, wielki jakby wyczyn dla moich widzów. Nie wiem. Coś chciałem wymyśleć, ale mi coś chyba jednak nie pykło. Nieważne. Jesteśmy w tym. <gasps> O, nie mam farta! OMG! Moi drodzy widzowie, czy wy to widzicie? Zrespiłem się w samym, kurczę, w samej fortecy. Say what? Ej, ta seria chyba będzie jeszcze szybsza niż myślałem, moi drodzy widzowie. Naprawdę muszę się zastanowić, co ja zrobię po tym, jak pokonam Smoka Kresu. No dobra, co ja tutaj muszę zrobić? Muszę to jakoś obudować i zrobić tutaj taką swoją jakby mini bazę. Dobra. Tutaj jest wejście na górę, ale tutaj słyszę gasta, więc wolę nie wychodzić. Zabuduję tutaj z tej strony. O. Dobra. Będzie tutaj coś takiego. Ok. Tutaj jeszcze planuję zabudować. I zrobić sobie taki tutaj, no taką bazę chcę. O Boże! Lawa! Dobra, zabuduję tutaj, żeby mi się tutaj żaden nie dostał gagatek. No ale, moi drodzy, no to jest jakaś tragedia z tą lawą. Ale mega fart, no niejko, ja cały czas nie mogę uwierzyć w to, że naprawdę udało się nam tak... Zaraz. O Boże, ale ten netherrack wygląda dziwacznie.
Nie wiem, moi drodzy widzowie, kiedyś takie tekstury były. Nie no, to wygląda... Nie wiem, mi się nie podoba akurat taki netherrack, ale rozumiem, wiele osób jakby woli ten, bo wiadomo, nostalgia i takie rzeczy. No cóż. Dobra, szybko teraz. Tak, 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 tak. O Boże. Dobra, teraz musimy poczekać, aż ta lawa nam ładnie spłynie i możemy dalej... Zaraz, say what? Co to było? Patrzcie, widzę swoją głowę w środku. <laughs> XD. Dobra. Nieważne. Okej. Tu jest mój portal. Idealnie, moi drodzy widzowie, idealnie w fortecy. To jest coś niebywałego. Nigdy takiego szczęścia, powiem szczerze, nie mijałem, bo to jest... Nie wiem, napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie, bo ja naprawdę, mi trudno aż w to uwierzyć, że ja takie szczęście mogę mieć. Dobra. Okej, wykopię tutaj te rzeczy. Nie mam niestety pochodni i to jest problem, bo tu jest ciemno. A jak jest ciemno, to mogą się tutaj respić różne mobki, jak mi się tutaj od razu jakiś wither skeleton mi się zrespi, albo blaze, to kiepsko. W ogóle ta lawa zniszczyła całą tą brodawkę netherową. Ja sobie przy okazji wezmę, bo będzie mi potrzebna do mikstur. Dobra. Jinx. Dobra. No i co? Wracamy do naszego świata i bierzemy pochodnie, bo chcemy sobie tutaj troszeczkę poeksplorować tą naszą fortecę i rozbudować się tu. Dobra, oboj, jest noc. Szybko się kładę spać, żeby mi tutaj się żadne nieprzyjemne mobki nie zrespiły w moim tutaj świecie. No ale dobra, no jest okej. Haha. Aha, ha, ha, ha. Czemu ja cały czas wychodzę z gry? Nie rozumiem tego. Mam patyki. Potrzebuję jeszcze więcej patyków. Tak. O, słyszę zombiaka, gdzieś się jakiś pali w słońcu. Pali się ogniem piekielnym. Poeta się we mnie obudził, widzicie? Poeta. Dobra. Biorę tak. Mam pochodnie. Elegancko. Jedzenie sobie jeszcze wezmę. Tak, jedzenie. Dobra, jedzenie. I trochę drewna by się też przydało w razie czego. Ale drewno, nie wiem, czy drewno tak brać. Może mi się do czegoś przyda, bo coś mi się nagle zepsuje, ale w sumie wątpię.
Okej. To sobie od razu tutaj oświetlę teren. Z tej strony i z tej strony. Dobra. Okej. W ogóle to mam plan zabudować jakoś, bo to trochę mi tutaj utrudnia poruszanie się, bo będę musiał naokoło tutaj iść. Ale dobra, idziemy dalej. Mam tutaj zawsze w zanadrzu tutaj bruk. Dobra, a my tutaj idziemy dalej. Postawię tutaj sobie tą pochodnię. Okej, kolejne brodawki i kolejne wejście na górę. Dobra, nikogo tutaj nie widzę jeszcze, ale trzeba mieć się zawsze na baczności. He, he, he. No cóż. Dobra. Nic tutaj nie widzę. Żadnej skrzynki. Dobra. Obuduję się tutaj tak. Dobra. I tutaj zajmuję sobie dalszą część tego kompleksu. Dobra. Ogólnie tutaj chcę przejąć jakby częściowo tą fortecę i tutaj sobie zrobić jakby taką ogromną, no swoją własną bazę. I zdominować po prostu tutaj ten skrawek Netheru. Dobra, mam plan pójść może w tą stronę, bo może tutaj coś będzie. Nie wiem. Słyszę blazy. Że się coś pali. No słyszę blazy, ewidentnie. Dobra. Kurczę, ja się boję. A nie mam tarczy! Boże, zapomniałem tarczy. O Boże! Szkielet. Szkielet. Szkielet tu idzie. Nie fajnie. Bardzo niefajnie. Tak. Muszę jeszcze wrócić na chwilę do świata, wziąć tarczę, zrobić i zaraz wrócę, ale obiecuję, że będzie ciekawie. Niestety, moi drodzy widzowie, zorientowałem się, że na tej wersji jeszcze nie da się skraftować tarcz. Po prostu ich nie ma. Tak, dobrze słyszeliście. Tutaj nie ma tarcz.
Powiem szczerze, taki trochę disappointment. Nawet nie trochę, nawet trochę duży disappointment. Gdyż ja miałem tutaj plany. Miałem plany. A jak widzicie, no trochę mi się te plany popsuły. Ale dobra, moi drodzy. Idziemy się mierzyć tutaj z potworami i z różnymi tutaj mobami bardzo złymi. Dlatego idziemy tutaj. I... Boże, nie no, ja słyszę tutaj blaze. Dobra. O, cześć szkielet. O! Ez. <laughs> Dobra. Ale już się nie będę tutaj tak cieszyć, bo tutaj pewnie będzie... O kurde, ghast! Widzieliście? Jaki jumpscare, Boże. Co? Co tu jest w ogóle? Dobra, ja muszę to jakoś zabudować. Tutaj słyszę Blaze'a. Nie wiem, czy on nie jest przypadkiem tutaj. A nie, dobra, tutaj jest ta moja baza. No tak. Okej, to zabuduję to po prostu. Okej. Słyszę go gdzieś stąd, to ja tutaj nie chcę jak na razie iść, bo się trochę boję, bo nie mam odpowiednich materiałów. Ale tu może coś będzie. Naprzód. O Boże! Ło! Dajemy go! Dajemy go! Dajemy go! O! Ta ha ha! Sorki, że się drę, ale emocje, moi drodzy. To się nazywają emocje. No nie, ślepy zaułek. Niech to. To tutaj nie idziemy. Tutaj nie idziemy. Muszę sobie zaznaczyć, że tutaj nie idziemy już. Tutaj. No i... O! Dobra, węgiel. <laughs> O! Skrzynka! Skrzynka! Nareszcie! Nareszcie skrzynka. I kolejna skrzynka tam dalej jest. Ale bieda. Myślałem, że tam będzie coś więcej, a nie tylko 6 żelaza. Dobra, słyszę blazy cały czas. Kurczę, żeby nie tylko za mną nie były. O Boże, magma cube. Magma cube, dobra.
Dobra. Szybko wezmę rzeczy. <gasps> O, złoto. Dobra, biorę. Biorę. I więcej złota. I zbroję dla konia. Dobra. I to tyle w zasadzie tutaj. Dobra, biorę tutaj tą pochodnię, bo nie chcę ich marnować, jak tutaj nic szczególnego już nie znajdę w tym korytarzu. Ale cały czas szukam innych skarbów. Cały czas, bo szukam skarbów z diaksami, bo ja chcę jeszcze więcej diaksów, a mi się już jakby po prostu... O, to już wiem, czemu ja słyszałem blazy, tak swoją drogą. Ale po prostu mi się już nie chce tam schodzić i tam kopać tyle czasu. Ale pewnie będę musiał jeszcze. O, kolejna skrzyneczka. Dobra. Mam. I kolejna... Nie wiem, po co mi tyle. Nie będę brać drugiej na zapas, bo nie wiem, po co mi tyle. Niepotrzebne mi. Dwie zbroje dla konia, bo raczej będę miał tylko jednego konia dla siebie. A o ile oczywiście ktoś na ten świat nie dołączy, na przykład jakiś mój ten znajomy, albo może i nieznajomy. Ale dobra, to tylko takie moje przemyślenia tutaj. Dobra, czyli tutaj już nie idziemy. Tutaj już jest zamknięty teren. O, piglin. Patrzcie, jak one... Ojejku, ten design piglinów akurat już pamiętam. One mi nic nie zrobią. O, patrz. Blaze. Okej, ja tutaj już nie chcę iść, bo on jest... Bo nie chcę tutaj przy okazji uderzyć piglina, bo tak to się wszystkie na mnie rzucą i będę miał poważne tarapaty. Dlatego idę dalej. Czy tutaj coś było? Nie, tutaj jest ślepy zaułek. Okej. Zaraz, czy ja tą skrzynkę, chyba tą skrzynkę już odwiedzałem, tak? Tak, to już raczej nic nie ma. Dobra. Skleroza. Dobra. Tutaj już raczej ta część jest zwiedzona cała. Dlatego nie wiem. Już raczej tutaj nie będę nic eksplorować. Zdobyłem parę skarbów, ale no usatysfakcjonowany nie jestem. Nie wiem. Może zaryzykuję i nie wiem, pójdę tutaj dalej. Tam na dół. Dobra, wrócę się tak. Nie, bo tu chyba nic nie było z tego, co pamiętam. Tak, tu nic nie było. Muszę zabudować te miejsca, w których po prostu nic nie ma i które są bezużyteczne. Czyli w ogóle tutaj ten cały... A nie. Tutaj jeszcze chyba nie eksplorowałem. Patrzcie.
Oj, zgłodniałem. Muszę sobie hapsnąć chleba. W ogóle strasznie ciemno tu jest. Strasznie ciemno. Nie, tu nic nie ma już. Tu jest po prostu jedno wielkie nic. Dobra, ale znaleźliśmy twierdzę. Znaleźliśmy. Znaleźliśmy skarbów troszeczkę, znaleźliśmy. Dobra. No i w zasadzie to można by powiedzieć, że na tyle. Tutaj będą sobie te jakby rosły brodawki. Resztę zanoszę do zwykłego świata i tam może będę, właśnie, może tam będę hodować. Ciekawe. Chociaż nie, po co mi, jak przecież tylko wystarczy do Netheru wejść. W sumie, więc to bez sensu. Okej. No cóż. Wejdę tutaj z powrotem. Mógłbym jeszcze trochę poeksplorować, ale nie wiem, jakoś nie mam przekonania w sumie. W ogóle nie wiem. Napiszcie w komentarzach, co myślicie w ogóle o tym moim farcie i o tych rzeczach, co my tutaj sobie znaleźliśmy. Ja już się z wami żegnam, moi drodzy. No cóż, i widzimy się w następnym tygodniu możliwie. Więc cóż, na razie i cześć. Peł!